Szczęść Boże, coś wam powiem. Swoje zaproszenie pójdź za mną słyszałem ponad dwadzieścia lat temu. Później cyklicznie mniej więcej co pięć lat słyszę idź tam. Z jednej strony jest to trudne, bo chciał nie chciał człowiek wiąże się z ludźmi i z miejscem i z zajęciami. Z drugiej strony jest ciekawość tego, co będzie następne. Z czym przyjdzie mi się mierzyć. Jest niepewność, czy podołam obowiązkom, czy się dogadam, chociażby z proboszczem i ludźmi, jakie będą warunki. Więc zupełnie rozumiem Lewiego, czyli Mateusza, że zostawił wszystko i poszedł za Jezusem. Bo ciekawość nas nie ogranicza przed podejmowaniem decyzji. Ogranicza nas jedynie strach. Ale w tym dzisiejszym fragmencie bardzo dobrze widać naszą mentalność krytykowania wszystkiego i wszystkich. Mateusz nie tylko poszedł za Jezusem, ale zdążył zaprosić podobnych sobie ludzi na ucztę. Tylko skąd na kolacji wzięli się uczeni w piśmie i faryzeusze? Nie dość, że przyszli na darmową imprezę, to jeszcze obserwują otoczenie i pod nosem wyrażają swoje niezadowolenie. Krytykują to, czego sami się dopuszczają, jedzą z celnikami i grzesznikami. To znaczy, że oni mogą, ale Jezus nie ma takiego prawa? Zadziwiające. Nie biorą w ogóle pod uwagę, że dla Boga nie ma znaczenia, co dany człowiek robi, jaką wykonuje pracę i z czym musi się mierzyć. Człowiek jako osoba jest najważniejszy w tej relacji. On nie pogardza ani nie potępia. Jego obecność ma raczej zaradzać wszelkim problemom, bo jest jak lekarz, który dotyka bolącego miejsca i stosuje odpowiednią terapię, by nam pomóc. Tym bolącym miejscem jest nasze sumienie, czy też serce, w których rozgrywa się cały nasz dramat. Bez patrzenia na to wszystko Jezus zaprasza właśnie nas, by zasiąść do stołu i spożyć posiłek, który przełamie strach i pewne granice. Warto tu przytoczyć słowa świętego Augustyna. Ach, Panie Boże, ulituj się nade mną. Nie kryję przed Tobą moich ran. Ja jestem chory, a Ty jesteś lekarzem. Ja jestem żałosny, a Ty jesteś miłosierny. Pan nie był tolerancyjny, jak to dziś rozumiemy, ale nie pytał o światopogląd, o rasę, o zwyczaje. On nic nie pytał. Przychodził na zaproszenie, a niekiedy wpraszał się do ludzi, którzy byli przez społeczeństwo potępiani, by patrząc w ich serca z czułością móc wejść w ich głąb. Jak mówił Hipokrates, szlachetne cechy istnieją u naprawdę u szlachetnych ludzi. Ale nie dowiemy się o nich, o ile z góry założymy, że ktoś według mojej oceny jest zły. Nasze postawy często pogmatwane wcale nie wynikają z naszej złej woli, ale raczej z zagubienia. Bo nie ma w nas postawy gorącej albo zimnej, ale jest letniość, czyli traktowanie wszystkiego z podejściem, że jakoś to będzie. Szukajmy więc autorytetów, które nie są łatwe, ale stawiają wymagania, by przede wszystkim wymagać od siebie, dopiero w następnej kolejności od innych.
Jezus taki właśnie jest. Niby prosty i zwyczajny, ale zarazem konkretny i zdecydowany w swoim działaniu. Nie wszystkim pasuje, ale wobec wszystkich żywi wielką nadzieję, że każdy usłyszy Jego zawołanie, by iść za Nim. Największym zaskoczeniem na tej drodze możemy być my sami, że robimy coś, czego wcześniej się nie spodziewaliśmy i robimy to z wielką radością serca. Z taką samą, z jaką Mateusz gościł dziś Jezusa w swoim domu. Niech Pan wam błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.